Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Hogwarts Legacy.
Trzecim.
Kolejny.
Good. We haven't missed the sorting ceremony.
O, dobrze. Nie przegapiliśmy ceremonii przydziału.
I'm no expert, but
Nie jestem ekspertem, ale to wydaje się bardziej odpowiednie.
appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry.
A teraz muszę jak najszybciej zbadać ten medalion, ale najpierw skontaktuję się z ministerstwem.
They need to know what happened to George and For the moment, I ask that you keep
Muszą się dowiedzieć o tym, co się stało z George'em. Na tę chwilę proszę cię o zachowanie między nami wydarzeń tego wieczoru.
Of course, sir.
Oczywiście, proszę pana. Dziękuję. Gotowa na ceremonię przydziału?
Ceremony? Phineas Nigellus.
Phineas Nigellus Black. Przygotuj się na spotkanie z dyrektorem.
Prepare yourself to meet the headmaster.
The Headmaster.
Fig, nice of you to join us.
Fig, jak miło, że do nas dołączasz.
The sorting ceremony there were complications?
Ceremonia przydziału się skończyła. Miały miejsce pewne komplikacje. Komplikacje?
The goblin
Zdaje się, że problem goblin... Dość, gobliny!
I have no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left.
Nie mam czasu na plotki. Fiki to bardzo i bardzo szybko tracą resztki cierpliwości.
If you're lucky, we might still be able to get it sorted this evening.
Przy odrobinie szczęścia może wciąż uda się załatwić twoje przydzielenie tego wieczoru.
I'll be in touch.
Skontaktuję się z tobą.
Professor Weasley!
Profesor Weasley, mamy jeszcze jedną osobę do przydzielenia.
Welcome. You're just in time.
Witaj, jesteś w samą porę.
Have a seat.
Usiądź. Tiara przydziału.
Ah, yes.
A tak, jesteś ciut starsza, prawda?
A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions.
Przybywasz tu z konkretnymi oczekiwaniami, z preferencjami i nastawieniem.
Certain expectations.
Nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać. Zwiedzania. Mhm.
I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds.
Chętnie pozwiedzam Hogwart i tereny w okolicy. No tak, wiele można zyskać dzięki awanturniczemu duchowi.
Much can be gleaned by having adventurous spirit.
Ale wiedza zdobyta od profesorów również może wiele ci dać.
But your professors have a great deal to Teach you as well.
Ciekawe, wyczuwam coś w tobie. Co to może być?
I detect something in you. A certain sense of... What is it?
Odwaga? Ciekawość? Lojalność czy ambicja?
No ja jestem ciekawska, ty odważny. Jak już poszedłeś w zwiedzanie, to idź w odwagę.
Moment, moment, moment. A może ciekawość? Hmm?
Może.
A desire to learn?
Chęć do nauki, lubię łamigłówki.
I do enjoy a good puzzle, and I believe I have a ready mind.
Uważam, że mam bystry umysł. Aha, to nie taka ciekawość. Bystra jesteś.
You're clever.
Umiesz rozgryźć to, co dla innych pozostaje zagadką i masz lotny umysł.
You have the ability to reflect clearly on that which puzzles others.
Szybko się uczysz.
And you've a ready mind, quick to learn. Perhaps you belong in Ravenclaw.
Że twoje miejsce jest w Ravenclawie.
Ravenclaw.
No, należysz do Ravenclaw!
You belong in Ravenclaw.
Tak! Chyba nie wiem.
Oh, and one more thing.
Och, i jeszcze jedna rzecz.
Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled.
Ze względu na niefortunną kontuzję na boisku w finałach ostatniej wiosny, tegoroczny sezon Quidditcha został odwołany. Aha.
Enough. It's not as though I've banned flying altogether.
Dość, to nie oznacza, że zabroniłem całkowicie latania.
But don't tempt me.
Ale nie kłóćcie mnie.
You are here to focus on your academic futures.
Macie się tutaj skupić na swojej przyszłości akademickiej. Jestem pewien, że wszyscy macie wiele do zrobienia, zanim zaczną się jutrzejsze zajęcia.
I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. I said I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow.
Powiedziałem, jestem pewien, że wszyscy macie wiele do zrobienia, zanim zaczną się jutrzejsze zajęcia. Ale dupek.
A kolację?
Niezłe wejście, miło mi cię poznać.
Lovely to meet you.
Nazywam się profesor Weasley.
I'm Professor Kind to show our new student.
Czy byłaby pani tak miła i odprowadziła naszego nowego ucznia do pokoju wspólnego?
I shall see to it, sir.
Zajmę się tym, proszę pana.
As I was saying, I'm Professor Weasley.
Jak już mówiłam, nazywam się profesor Weasley. Miło mi cię poznać.
Nice to meet you as well, Professor.
Miło mi też panią poznać.
As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room.
Jako wicedyrektorka mam zaszczyt odprowadzić cię do twojego pokoju wspólnego tędy.
Right this way. It's quite uncommon for a student to begin.
To niezwykłe, by uczeń zaczynał od razu na piątym roku.
Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for.
Może czekać cię niezłe wyzwanie.
I am, This is the entrance to the Ravenclaw Common Room.
Ale jestem pewna, że dasz radę. Tak jest, pani profesor. Oto wejście do pokoju wspólnego Ravenclow. Musisz rozwiązać zagadkę, aby wejść.
You resolve a riddle to enter. I won't be of much help, I'm afraid.
Obawiam się, że nie będę w stanie pomóc. Tego typu rzeczy zawsze sprawiają mi kłopot.
This sort of thing has always confounded me. Who lived longer, the ghost or the poltergeist?
Kto żył dłużej? Duch czy poltergeist? Kasia, kto?
No nie wiem.
Duch czy poltergeist? Istota niematerialna nigdy nie żyła.
An can never have been.
O! O!
Ja nie wiem, co to jest poltergeist.
Well done. Now, go on in and get some sleep.
Dobra robota. A teraz wyśpij się, jutro czeka cię ważny dzień.
You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class.
Przyjdę do ciebie rano, aby zabrać cię na twoją pierwszą lekcję.
Thank you, Professor Weasley. You're welcome.
Dziękuję, profesor Weasley. Nie ma za co.
I hope you enjoy your first night at Hogwarts.
Mam nadzieję, że twoja pierwsza noc w Hogwarcie minie ci dobrze.
Sleep well.
Śpij spokojnie.
No ładnie.
No, widok ładny. <coughs>
Looks like everyone's gone. Better head to the common room.
Wygląda na to, że już nikogo nie ma. Lepiej się pospieszę, chyba powiedział. Dobra, wyjdźmy. Znajdź swój pokój wspólny. Dobra, nie wiem, do góry.
Chyba na dół trzeba.
Nie, tutaj jest taki.
Sobie to chyba
That's just
Brilliant.
To genialne, Amit, genialne. Myśli, że to chyba nie tak, jak powinno.
interesting.
No, to jest
Czekaj, tutaj. Eferet.
One moment.
Chwileczkę, patrz na to.
Watch this.
Co to jest?
Someone threw a dung bomb.
Ktoś rzucił ładną bombę, wynośmy się stąd.
That wasn't quite the reaction I wanted.
Nie takiej reakcji się spodziewałem. No nic.
Oh well. What did you hope would happen?
Czego się spodziewałeś?
I suppose I hoped it would lighten the mood.
Nie, no chyba nadzieję, że trochę się rozchmurzą. Pierwszego dnia zajęć kruponi bywają podminowani.
Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way.
Nazywam się Everetta, tak przy okazji.
You seem downright calm next to some of these characters.
W porównaniu z resztą wydajesz się oazą spokoju.
And you survived a rather harrowing trip here.
A przecież przeżyłaś straszną przygodę. Nie mogę się doczekać zajęć, czy trochę się denerwuję, Kasiu?
Nie mogę się doczekać zajęć.
I'm glad to be here, ready for classes to start.
Oczywiście. Cieszę się, że tu jestem. Nie mogę się doczekać zajęć.
Glad to hear it.
Dobrze, miło to słyszeć.
Truly, there's no reason to be nervous.
Naprawdę nie ma powodu do obaw. Większość profesorów jest surowa, ale sprawiedliwa.
Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb.
Niektóre moje numery są nieco poważniejsze niż rzucanie łajnobombami, a wciąż tu
And I'm still here.
Wait, did you say most professors are firm but fair?
jestem. Zaraz, większość profesorów jest surowa, ale sprawiedliwa? Ha, a jakże?
I did, but probably best I let you judge for yourself.
Ale to lepiej sama oceń. Ja akurat czasem przekraczam granice.
I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me.
Lepiej się oddalę, zanim ktoś skojarzy ze mną tę łajnobobę.
Nice meeting you. You too, Everett.
Miło było cię poznać wzajemnie, Everetcie. Dobra.
No to jest twój dom.
No.
Wszyscy.
No tak, no jesteśmy w pokoju wspólnym.
Wonder where they're from.
Ten co?
Can't imagine starting a new school.
Śmierdzi.
Pierdolca dostał?
Śmierdzi, bo się nie umyję.
Czekaj, tam mam jakieś... To? Nie wiem, co to.
To tędy.
Zaczynanie nauki w Hogwarcie od 5 roku musi być ciekawe.
Why, hello. Would you like to take a look?
O, Amit Takar, o witaj, czy chcesz rzucić okiem? Amit. Amit, kurde, jakieś, nie wiem.
Mohamed.
Mohamed.
Can't see too much in the day.
W ciągu dnia niewiele widać, no poza takimi gwiazdami jak Syriusz, Canopus, Vega i Artur.
Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit.
Nazywam się Amit, miło cię poznać wśród Hurkonów.
Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before.
Nie spotkałem jeszcze kogoś, kto spotkał smoka tak blisko.
Can't say I recommend it, frankly.
Szczerze mówiąc, nie polecam. Miło cię poznać, Amit.
It's nice to meet you, Amit.
Pewnie lubisz astrologię.
I take it you like astronomy.
Oh, yes.
A tak, z gwiazd możemy się sporo nauczyć.
So much to be learned from the stars.
Poza tym w świeżym powietrzu i nocnym niebie nad wieżą jest coś wyjątkowego, krzepiącego.
Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy.
Pokochasz astronomię.
Professor Shaw is incredibly knowledgeable.
Profesor Szach ma olbrzymią wiedzę. Gwiazdy są fascynujące, czy nie lubię patrzeć w gwiazdy?
Fascynujące.
I hope astronomy is on my schedule.
Oby astronomia znalazła się w planie zajęć.
Sounds interesting.
Brzmi interesująco.
I have good news for you.
Mam dla ciebie dobre wiadomości, wieści.
You are most definitely taking astronomy.
Na pewno będziesz chodzić na astronomię.
It is required for all fifth years.
Na 5. roku jest obowiązkowa.
You will be enthralled with the tower.
Zakochasz się w wieży. Poza tym dobry teleskop pokazuje rzeczy, o jakich nawet nie śniłaś.
Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of.
I suppose I'll see you in class then.
To do zobaczenia na zajęciach.
Yes.
Tak, a swoją drogą muszę się pospieszyć na pierwsze zajęcie.
Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year.
Nie ma to jak zapach świeżego pergaminu, prawda?
Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you.
Jezu. Ło! Czekaj, tu jeszcze jest ktoś.
That's not right either.
Jabłuszko?
Jabłuszko! Samantha Dole.
I want him to be in the perfect place.
Chcę, żeby była w idealnym miejscu, takim, które jej się spodoba, ale nie mogę go znaleźć.
Place he'll be happy. But I can't seem to find it. Great golden gobstones!
Na wielkie złote gargulki. Chcę, żeby tutaj rósł.
I want him to thrive here. Golden gobstones.
Złote gargulki? To takie moje powiedzenie.
My own little expression. I brought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy.
Przyniosłam z domu sadzonkę dyptamu i chcę, żeby było mu tutaj przyjemnie.
Dittany is amazing, isn't it?
Dyptam jest niesamowity, prawda? Taka mała roślinka ma tak wielką moc uzdrawiającą.
So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, you can see.
Jak widzisz, ja roślinę darzę szczególną sympatią. Miło cię poznać.
Pleased to meet you.
Nazywam się Samantha.
I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha.
Miło cię poznać, Samantha.
Is Dittany used in Wonderplant potion?
Czy dyptam używa się do eliksiru weganowego?
It is! Looks like someone's been studying up on their potion Actually, Professor Fig told me about Wiggenweld Potion.
Dokładnie, chyba ktoś tu uważa na eliksirach. Właściwie to profesor Fig mi o tym powiedział.
Of course. I heard you were studying with him before term.
Oczywiście, słyszałem, że uczyłaś się u niego przed semestrem.
He's an enigma, Fig.
Fig jest zagadką, uczy teorii, ale zdaje się sporo wiedzieć o magii stosowanej.
Teaches about theory and seems to know a lot about practical magic.
Ma rozległą wiedzę, czy może i tak?
Jak wam wiecie.
Professor Fig does know a great deal about different forms of magic.
Profesor Fig wie naprawdę dużo o różnych rodzajach magii.
Well, I hope he told you about more than Wiggenweld.
Mam nadzieję, że nauczył cię też czegoś więcej niż tylko eliksir Wiggenwelda.
You've lots to catch up on, I'm sure.
Na pewno masz sporo do nadrobienia. Czy to nie puchoni?
An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it?
Chyba to puchoni częściej niż krukoni są zainteresowani zielarstwem.
Ordinarily, perhaps.
Zazwyczaj może i tak, ale u mnie to rodziny.
But it runs in my family.
Mamy pod domem cały zagon tych koleżków.
We've a whole plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots.
Można powiedzieć, że w zielarstwie mamy swoje korzenie.
Is it common practice for students to grow their own ingredients?
Czy to częste, że uczniowie sami hodują swoje składniki?
Oh, yes.
O tak, nasza nauczycielska zielarstwa, profesor Garlick, wręcz do tego zachęca.
In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it. And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients as long as your brews are all perfect.
A wydaje się, że profesora Sharpa, czyli naszego mistrza eliksirów, raczej nie obchodzi pochodzenie składników, dopóki eliksiry wychodzą idealnie.
It was nice to meet you, Samantha. Good luck on your...
Jaki to
Miło było cię poznać, Samantha.
Thank you.
Powodzenia.
And good luck to you too on your first day.
Dziękuję i tobie też życzę powodzenia pierwszego dnia, co?
czas jaki to?
Hey there. New Ravenclaw.
Witaj, nowa krukonko. Profesor Weasley szukała cię na zewnątrz. Lepiej nie każ jej czekać.
Trzeba się już chodzić. Trzeba sobie, żeby nie na filmie.
O.
Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts.
Dzień dobry, ufam, że jesteś gotowa na swój pierwszy dzień w Hogwarcie.
I've been dreaming of this day for a long time.
Marzyłam o tym dniu od dawna, nie mogę uwierzyć, że tutaj jestem.
I can't believe I'm here. Well, you are here.
Skoro tu jesteś dobrze, to wykorzystaj.
Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts.
Pierwszy dzień w Hogwarcie zdarza się tylko raz.
Now, in light of your unique situation, joining us in the fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind.
Znajdujesz się w wyjątkowej sytuacji, dołączasz do nas od razu na piątym roku, więc musisz nadgonić materiał, nie pozostając w tyle.
Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year.
A zwłaszcza, że musisz zaliczyć sumy pod koniec roku.
OWLs?
Sumy? To jakiś skrót?
Ow. Yes, your
Ważny jest.
Tak, egzaminy ze standardowych umiejętności magicznych.
ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here.
One zadecydują, jaką profesję będziesz wykonywać po ukończeniu szkoły.
After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success.
Po długiej dyskusji z dyrektorem i Departamentem Czarodziejskiej Edukacji opracowaliśmy coś niezwykłego, aby pomóc ci odnieść sukces. Jezu, ile to trzeba mówić.
Here you are.
Proszę.
What is it? It is a wizard's field guide.
Co to jest? To przewodnik czarodzieja. Pomoże ci śledzić postępy w nauce, dzięki czemu opanujesz wszystko, czego oczekuje się od uczennicy piątego roku.
It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of you. You would be wise to make full advantage of this invaluable.
Byłoby mądrze wykorzystać w pełni ten nieoceniony zasób.
Ale czarodziejka.
Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of my learning?
Dziękuję, pani profesor, ale co znaczy, że będzie śledzić moje postępy w nauce?
Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have.
Może zobaczenie tego w akcji podpowie na twoje pytanie.
Walk with me and we shall find.
Chodź za mną, przekonamy się o tym.
This way.
Tędy!
The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore.
Przewodnik da ci możliwość ćwiczenia magii i zdobywania czarodziejskiej wiedzy.
I certainly would appreciate something like the field guide when I was.
Szkoda, że za moich uczniowskich czasów nie było takiego przewodnika.
Why don't you cast Revelio on this bust and see what details the field guide can provide?
Może rzucisz na to popiersie Revelio i zobaczysz, co na jego temat powie przewodnik. To pod R było.
Revelio.
Popiersie Ravenclow. Popiersie stworzone, by uczcić dom Ravenclow, znajduje się we wzniosłej wieży Ravenclow. Okej. Właśnie odblokowano wyzwanie przewodnika. Tutaj pojawiają się twoje postępy w wypełnianiu wyzwań. Wyzwania przewodnika są jedyną możliwością zdobywania punktów doświadczenia.
W stronie przewodnika próbę.
No. Jedyne expo to z tego? Oto twój czarodziejski poziom. PD zdobyte w wyzwaniach zwiększają twój poziom i moc. Przewodnik śledzi twoje postępy w wyzwaniach. Wybierz menu wyzwań, by kontynuować. Ojej.
Ojej.
Zebranie pierwszej strony przewodnika odblokowało nową kategorię wyzwań. Nowe wyzwania odblokowane w trakcie twojej przygody pojawiają się właśnie tutaj. Wybierz stronę przewodnika, by kontynuować. Każde wyzwanie ma poziomy. Za każdy ukończony poziom zostają odblokowane nagrody specjalne od wyglądów aż po istotne modyfikacje. Nagrody odbiera się z menu wyzwań. Zaglądaj tam często, by odebrać odblokowane nagrody. Okej.
Clever, isn't it?
No to sprytne, prawda?
Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle.
Wypatruj takich okazji w zamku i poza nim.
Czyli mamy kartki szukać.
Mhm.
Kartki tego.
No time to waste.
Nie ma czasu do stracenia, musisz iść na zajęcia.
Tańczysz wodą.
Na razie mam iść za nim. Co to jest? Ach, w samą porę.
Good timing.
Zielony.
Perfect opportunity to show you how to use Floo Flames to get around a bit quicker.
Pokażę ci, jak korzystać z płomieni Fiu, by szybciej się przemieszczać.
Your field guide contains a map of the castle.
W przewodniku czarodzieja znajdziesz mapę zamku, otwórz ją i odszukaj salę główną.
Open it up and find Central Hall.
Możesz otworzyć mapę w dowolnym momencie, aby szybko podróżować do dowolnych odkrytych płomieni Fiu. Hogwart jest podzielony na dwa główne obszary. Po lewej stronie mapy znajdują się kwatery mieszkalne uczniów i nauczycieli, a także pokoje wspólne i wielka sala. Wybierz rejon schodów, by kontynuować. W tym widoku możesz zobaczyć płomienie Fiu dostępne w tym rejonie. Zielone płomienie Fiu reprezentują płomienie już odkryte w tym pokoju wspólny twojego domu. Szare płomienie Fiu oznaczają o położenie nieodkrytych płomieni. Po prawej stronie mapy są błonia, gdzie możesz znaleźć pracownie i inne ważne miejsca szkoły, takie jak wieża astronomiczna, biblioteka czy szklarnie. Wybierz rejon aneksu biblioteki, by kontynuować to. Profesor Weasley odblokowała dla ciebie płomienie Fiu w sali głównej. Użyj AD, aby obrócić mapę i naciśnij spację, by przenieść się płomieniami Fiu do sali głównej.
Szybko i bezboleśnie.
Ja nie wiem, czy ja tak będę chciał.
Jaki jest czas?
Jezu, no nie wiem! 20 minut.
And here we are, quite a time-saver.
No i jesteśmy tyle oszczędnych czasu.
These stairs lead directly to Central Hall.
Schody prowadzą prosto do sali głównej. Ale które, w dół czy w górę?
You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall.
Możesz szybko dostać się niemal w każde miejsce w zamku z sali głównej.
Always something happening here.
Tutaj zawsze się coś dzieje.
It's the heart of the hive, our King's Cross Station.
To serce tego ula. Nasza stacja King's Cross, że tak się wyrażę.
No i to zatrzymaj.
That should be all for now.
Na razie to wszystko. Masz dziś zajęcia z zaklęć i uroków oraz obrony przed czarną magią.
You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here.
Mam nadzieję, że jak najszybciej udasz się do Hogsmeade, żeby uzupełnić wyposażenie zgubione po drodze. Czym jest Hogsmade?
You mentioned Hogsmeade, Professor.
Czym jest Hogsmade, pani profesor?
Hogsmeade is the only small wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs.
Hogsmade to jedyna wioska w całej Anglii zamieszkana tylko przez czarodziejów oraz skupisko sklepów i pubów.
You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade.
W Hogsmade bez problemu znajdziesz wszystkie przybory szkolne.
You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course.
W odpowiednim czasie wypijesz tam również i niejedno piwo kremowe z przyjaciółmi. Czym jest obrona przed czarną magią?
Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts?
Powie mi pani więcej o zajęciach z obrony przed czarną magią?
Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evil that lurk beyond these walls.
Obrona przed czarną magią, jak sama nazwa wskazuje, skupia się na tym, jak bronić się przed złem, które czai się za murami szkoły.
A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become Aurors.
Aby zostać aurorem, należy osiągnąć mistrzostwo w obronie przed czarną magią.
Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our student education in that regard.
Na szczęście w tej kwestii edukacją naszych uczniów zajmuje się uzdolniona profesor Hecat.
Może mi pani...
What will I learn in charms class?
Czego będę się uczyła na lekcjach zaklęć?
Exactly what you might expect.
Tego, czego się spodziewasz.
Spells, charms, jinxes, all terribly useful.
Czarów, zaklęć i uroków. Wszystko przydatne.
I think you will enjoy
Profesor Ronen przypadnie ci do gustu. To inteligentny i zabawny czarodziej oraz zdolny nauczyciel.
clever, entertaining, and a talented teacher. Thank you, Professor Weasley.
Dziękuję, profesor Weasley.
A lot to absorb on your first day, and you have much to learn.
Dużo do przyswojenia pierwszego dnia i czeka cię sporo nauki.
Happily, your professors have agreed to create additional assignments.
Na szczęście grono profesorskie zgodziło się przygotować dla ciebie zadania dodatkowe. Nadgonisz materiał w mgnieniu oka.
You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics.
Zważywszy na twoje biegłe posługiwanie się Revelio, zakładam, że profesor Fig przynajmniej pokazał ci podstawy.
He did, Professor.
Tak, pani profesor.
He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that dragon attack.
Jest bardzo wymijający w kwestii wydarzeń poprzedzających twoje przybycie, zwłaszcza jeśli chodzi o to, co się stało po ataku smoka.
My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle.
Podejrzewam, że nie chodziło tylko o puszczenie rzeczy i wydłużoną podróż do zamku. Nie miałem nie mówić.
Nie mów nie.
I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it.
Niestety myli się. Przepraszam, pani profesor, ale myli się pani.
Almost precisely what Professor Fig said.
Profesor Fig powiedział dokładnie to samo. O!
Speak of the devil, Professor Fig.
O wilku mowa. Profesorze Fig, właśnie o panu była mowa.
Your ears must have been burning.
Oh?
Zapewnił pan naszemu nowemu nabytkowi solidne podstawy w zakresie rzucania zaklęć.
Seemed to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting.
Ah.
Aha, obawiam się, że to nie moja zasługa, pani profesor.
I'm afraid I can't take all the credit there, Professor.
Ma rzadki talent do magii.
They've a rare aptitude for magic, it seems.
Well,
Cóż, cieszę się, że dotarliście w jednym kawałku.
glad you Perfectly good.
Do wyboru były łodzie i powozy, a wy zdecydowaliście się na drogę ze smokiem.
And you chose to fly in the path of the dragon.
I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor.
Ale to nie my wybraliśmy drogę ze smokiem, pani profesor, tylko raczej on wybrał naszą.
But unfortunately, it would seem that it chose us.
Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself.
Dobrze, dosyć pogaduszek, muszę iść na zajęcia.
Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map?
Mogę powierzyć panu wyjaśnienie, jak działa mapa w przewodniku?
Of course.
Thank you.
No, oczywiście, dziękuję.
Good luck today.
Powodzenia!
And remember to use your field guide.
Pamiętaj, by korzystać z przewodnika, to nieoceniona pomoc.
It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress.
Dla mnie również, bo będę mogła sprawdzać twoje postępy.
Yes, Professor. Come find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned.
Tak, pani profesor. Przyjdź do mnie do klasy po dzisiejszych zajęciach, a wyjaśnię ci więcej na temat tych zadań, o których wspomniałam.
And we'll see if we can't get you to Hogsmeade.
Może uda nam się wysłać cię do Hogsmade po wyposażenie.
No kończ. Co jeszcze?
No to kończymy. To na razie, bye.
Ej.